Bo to jednoczy. Wokół tego można jednoczyć nasz naród i jednocześnie przeprowadzić to wielkie odblokowanie, bo ja mam takie wrażenie, że Polacy są nie tylko poprzez różnego rodzaju złe mechanizmy biurokratyczne, ale także przez różnego rodzaju mechanizmy społeczne, szczególnie to młode pokolenie jest zablokowane. Jeżeli doprowadzimy do tej wielkiej eksplozji polskiej energii, ona jest naprawdę ogromna, bo Polacy mentalnie są świetnie przygotowani do kapitalizmu, będziemy mieli ogromny sukces. I chcę temu sukcesowi pomagać i patronować.
Dziękujemy panom. To już niestety definitywny koniec ostatniej debaty przed wyborami prezydenckimi. Dziękujemy bardzo panom.
Dziękuję bardzo.
Pan Jarosław Kaczyński, Bronisław Komorowski. Dziękujemy w imieniu Joanny
Joanny Lichockiej, dziękuję.
Jarosława Guławy, dziękuję.
Katarzyna Kolenda-Zaleska.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękujemy naszym widzom telewizyjnej Jedynki, telewizji publicznej Polsat News i TVN, TVN24. Zapraszamy państwa na wybory.
Panie marszałku, czy pan ma coś do pisania?
Ach, panie prezesie, panu bym dał dwa długopisy nawet.
Tak? Wystarczy jeden.
Czyli zgoda buduje, bo Polska jest najważniejsza. Dziękujemy państwu bardzo.